No to teraz y, kapitalny temat, który wydawać by się mogło, y, jest zupełnie abstrakcyjnym.
O właśnie.
Koń w pierwszej klasie lotu samolotem. Tak się wydarzyło i od razu y, oczami wyobraźni widzimy te fotografie, ale nie, bo to, to koń miniaturowy. O właśnie, tak oto wyglądał.
Leciał w Los, z Los Angeles.
W towarzystwie i to była jego główna rola, żeby odstresować właśnie panią, która no tutaj sobie z nim rozmawia, trochę go dokarmia, wykupiła dla niego specjalny bilet.
Mhm. Tak, sama zapłaciła, tak.
Konik miniaturowy pomógł tej pani przelecieć i przeżyć rzecz absolutnie dla niej traumatyczną, czyli lot samolotem.
Mhm.
No proszę, działa to działa.
No, można. Jakie są jeszcze inne sposoby?
Ciekawe, co na to nasi goście.
Dzień dobry. Justyna Kłęk, była stewardesa, prowadzi też bloga Bujając w obłokach i lata już chyba z osiem lat, prawda? I też
To było to.
Latałam, tak.
widzieliśmy się już chyba u nas na antenie.
Chwilowo mam przerwę.
Chwilowa przerwa.
Jeszcze nie, po raz pierwszy, ale bardzo mi
Jeszcze nie? O!
A to rewelacyjnie.
miło.
Dzień dobry, witamy serdecznie, a także pilot Piotr Lipiński.
<laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry. Tak spoglądałem na państwa kątem oka, ale nam szczęki, spoglądając na konia, opadły.
Dzień dobry.
Dla was sprawiacie wrażenie, że to normalka.
Nie do końca. Powiem szczerze, że też um, było to, a jednak byłam <laughs> bardzo zdziwiona, gdy zobaczyłam tego konia i przyglądałam się nawet kilka razy, czy dobrze widzę, czy to jest koń maskotka, czy to jest koń żywy.
A jednak.
Tak, bo że cały ubrany.
Okazało się, że
Mhm.
Żywy.
jednak koń żywy.
Jaki jest koń, każdy widzi tutaj.
Ale gdy później doczytałam, jaką ten koń spełniał funkcję na locie, no zrozumiałam całą sytuację, aczkolwiek powiem szczerze, że w trakcie tych moich ośmiu lat nie zdarzyło mi się nigdy transportować konia.
Mhm.
E, miałam inne zwierzątka na pokładzie, ale takiego pasażera nie.
Panie pilocie, miał pan może taką przygodę?
Może kapitan.
Konia nie, ale trzeba powiedzieć, że to Stany Zjednoczone. One mają troszeczkę inne obwarowania, przepisy, tak, i w Europie to by nie przeszło.
Przepisy?
W Stanach jak najbardziej zwierzęta,
Ale jako zwierzę towarzyszące, no przecież ten koń to jest rozmiarów takiego większego psa.
W sumie takiego psa.
tak, i ludzie nie latają tylko z koniami, ale z innymi zwierzętami, na przykład z rybkami. I właśnie przez to wszystko Amerykanie próbują tego z rybkami, tak, akwarium i oczywiście to było na legalu, no bo woda i tak dalej, ponieważ to jest właśnie zwierzątko do pomocy.
Z rybkami latają, z akwarium na kolanach? Aha.
Ale też się z tego wycofują, bo jednak nie wszystkim się te zwierzątka podobają.
Ja się zastanawiam, jak, czy trzeba mieć jakieś zgłoszenie, jakiś dokument, że my potrzebujemy takiej pomocy?
Także tak.
Że
Oj, trzeba, trzeba,
Prawdopodobnie tak, raczej
możemy płynąć, trzeba.
trzeba, trzeba, trzeba. I od
trzeba,
Czyli załatwiamy to
lekarza, tak.
trzeba, to tak.
wcześniej? No i wtedy, okej, dobra.
Kiedyś rozmawialiśmy o tym tutaj, bo, bo były przykłady na przykład, że w Stanach Zjednoczonych także indyka ktoś wiózł, albo kurę.
No to
Tak.
Były też takie przypadki.
Ale ja kiedyś widziałam, przepraszam, że tutaj wchodzę w słowo, ale widziałam kiedyś ogromnego psa, który zajmował cały jeden fotel i to było też w Stanach Zjednoczonych.
I siedział przypięty?
Aha.
Tak, siedział, siedział tutaj przypięty pasem.
O!
To był taki piesek, on był tak słodki. Stewardesa z tego lotu wrzuciła potem zdjęcie, które zrobiło furorę w internecie, <laughs> ponieważ okazało się, teraz uwaga, że ten pies jako jedyny oglądał tak zwane safety demo, kiedy stewardesa pokazywała wyjście awaryjne. To, to zdjęcie było urocze, ponieważ każdy pasażer był skupiony na telefonie, na książce, patrzył przez okno i jedynym pasażerem, który oglądał demo, był pies, który po prostu
No jaki słodziak.
No i będzie wiedział, jak ratować, po to tam był przygotowany.
wpatrzony w stewardesę oglądał dokładnie, modelowy pasażer. Tak więc nie narzekajmy na zwierzęta.
Nic, tylko brać przykład. Zdecydowanie, wręcz Nic, tylko brać przykład.
Nie.
Słuchajcie, ale inne takie zupełnie abstrakcyjne, z naszego przynajmniej ziemskiego punktu widzenia,
Mhm.
Pytania.
sytuacje, które dla was no właściwie są normalnością albo pytania, to, to co by to było? O co, o co pytamy?
Które? O co my na przykład pytamy? Czasami, czy, dlaczego są te małe dziurki w oknie i że chyba nie powinniśmy lecieć,
To
Panie pilocie,
prawda? Bo coś jest
kapitan.
dziury w oknie w samolocie?
zepsutego.
Są.
Kapitan.
My tego nie widzimy, ale dziewczyny widzą i to one muszą odpowiedzieć pasażerom.
No jasne, no przecież lecę samolotem, a tutaj czuję, że coś wycieka, coś, coś
Tak.
Ogólnie tak powinno być.
dmucha. No jak dziura w samolocie, panie
No
No dziura musi
pilocie.
tak powinno być i
być. No, dziur w samolocie jest bardzo dużo, których my normalnie nie widzimy. Od klimatyzacji i tak dalej, tylko to jest przeważnie gdzieś poza zasięgiem wzroku pasażerów.
Ja nie wiem, czy ja chcę to wiedzieć.
Żeby wyrównać ciśnienie?
Ale nie dlatego, tak, tego nie widać, ale jak my przechodzimy dookoła wyrównanie ciśnienia, czy różne wyloty powietrza, tego jest naprawdę bardzo dużo, ale to trzeba podejść pod samolotem, żeby to wszystko obejrzeć. Pasażer go nie widzi.
Ale te dziurki w oknach to te już
W oknach są na widoku dla państwa i są do, wyrówni, do wyrównania ciśnienia i tak naprawdę nic więcej.
widać.
E, dziwnie to wygląda, ale tak powinno być.
Aha.
A nie wieje, nic czuć, nic tam nie wciąga. Też chyba ta dziureczka jest jedna tu, druga tu, w całkiem innym jakimś miejscu obiegu.
No tak, ale jeżeli chodzi o tłumaczenie pani Justyno, to ma pani to pewnie opanowane
No tak.
E, tak, aczkolwiek zawsze posiłkuję się autorytetem kapitana.
w małym paznokciu, bo wszyscy pytają.
Jeżeli pasażerowi e, pokaże się, że ja wykonuję telefon do kapitana i nawet jeżeli pytam o coś innego, bo już wiem, jak odpowiedzieć, to, kapit- to pasażer jest spokojniejszy, bo kapitan jednak
Hmm. Aha, żeby kapitana nie
No
zawsze ma
kłopotać, tylko...
tak, kapitan to jest...
największą wiedzę i po prostu należy tylko poinformować, że kapitan przekazał, że wszystko jest w porządku, e, dziura służy do tego i do tego.
Przekazujemy, przekazujemy, tak, przekazujemy, nie ma ściemy.
Przekazujecie naprawdę, tutaj nie ma ściemy.
Z tym kapitanem na pewno.
A jakieś inne, inne pytania, które no też z waszej perspektywy są abstrakcyjne?
Tak. No my tak, my jesteśmy na pierwszej linii tutaj tak ataku, jeśli chodzi o pytania od pasażerów.
Mhm.
Bardzo często na nie odpowiadamy i bardzo chętnie.
Z fotelem może, jak powinniśmy się zachowywać.
Z fotelem, więc pytanie o właśnie fotel, czyli dlaczego przed startem, przed lądowaniem to oparcie fotela musi być w pozycji pionowej.
Bo każdemu przecież wygodnie jest tak, nie? I tak teraz się składać.
Oczywiście i najchętniej każdy by tak wylądował właśnie w takiej pozycji, jak pani zaprezentowała.
Aha.
Niestety nie da się, z tego względu, że start i lądowanie to są takie dwa najbardziej, kapitan na pewno potwierdzi, newralgiczne momenty, kiedy zdarza się najwięcej incydentów bądź też wypadków.
Tak.
Mhm.
I każdy pasażer musi być przygotowany do tego, że my podczas tego startu czy lądowania będziemy przeprowadzać ewakuację, bo jesteśmy jakby, mamy jeszcze kontakt z ziemią, więc jest szansa na to, że będziemy się ewakuować.
Mhm. Mhm.
I jeżeli pasażer ma pozycję leżącą, po pierwsze on nie jest tak jakby w gotowości, żeby jak najszybciej odpiąć pas i wyskoczyć z tego fotela i się ewakuować. Poza tym fotel rozłożony zajmuje też przestrzeń w rzędzie za nim, czyli pasażerowie, którzy są z tyłu, nie mają tej wymaganej przepisami e,
Hmm.
Przestrzeni. Mhm.
przestrzeni, tak, żeby bezpiecznie i szybko opuścić swoje, siedze, swoje
Mhm. Mhm. No to tu jest sprawa jasna.
Tego należy wymagać.
miejsce. Także to są względy bezpieczeństwa.
Mhm.
I także stoliki. Te stoliki muszą być złożone z tego samego względu, że one blokują przejście do wyjścia ewaku- ewakuacyjnego
No, czyli kwestia bezpieczeństwa w ogóle nie ma co dyskutować.
A ja tak spojrzałam na pana, na pana Piotra, na pana pilota, że tak o tych momentach niebezpiecznych, o tym lądowaniu zdarzyło się kiedyś coś takiego, bo
pasażerom, którzy siedzą obok. Mhm.
Panie
widziałam, że tak,
Nie, nigdy.
kapitanie.
tak, tak było, <laughs> było takie kiwanie.
Nie. Latanie jest tak bezpieczne.
A tak całkiem serio?
Widziałam te oczy. Mhm.
Nie, naprawdę. E, oczywiście to są Czas, kiedy mamy dużo więcej, się musimy koncentrować na wszystkim, start i lądowanie, ale jak widać na co dzień, no nie ma tych wypadków tak naprawdę lotniczych.
Jest dużo mniej niż samochodowych.
Jest latanie naprawdę bardzo bezpieczne i czasem się nawet może zdarzyć, samolot wyleci z pasa i naprawdę się nic nie dzieje.
Mhm. To prawda.
Mhm.
Ludzie wychodzą całkiem normalnie, czasem nawet o tym nie wiedzą.
Aha.
I trzeba powiedzieć, że te samoloty są tak bezpieczne, latanie jest tak bezpieczne, że ja się chyba mniej czuję bezpiecznie w autobusie niż w samolocie, aż tak.
Aż tak?
No na pewno, albo na drodze.
Ja też.
Wchodzimy do samolotu i co? Spokój, naprawdę.
Oczywiście.
Poza tym mam pasy.
No, jak jest się pod opieką pana kapitana, to właściwie spoko.
Jak najbardziej.
Ale y, zebraliśmy kilka takich pytań abstrakcyjnych, podobno.
Jest ich sporo w ogóle.
Na przykład, czy, czy, czy zdarzyły się takie pytania, czy ma pani pieluchę?
Nie wiem, czy nam się... Zda...
Bo akurat ja nie zabrałem, nie zabrałam. Dla mojego dziecka oczywiście.
Dla dziecka.
Um, może pieluchę to nie, no ale no zdarzają się różne pytania, może nie wszystkie się nadają do zacytowania,
Mhm.
Na pewno nie.
ale bardzo często maty <laughs>
Na pewno nie mój pan kapitan.
Tak, tak.
dzielimy się czasami tymi pytaniami w
Tak.
Troszeczkę jakiegoś pieprzu dajcie.
załodze i no nie chcemy ich, żeby wyciekały dalej. Zdarzają się pytania na przykład, czy ma pani mleko na pokładzie dla dziecka, bo ja zapomniałam zabrać, to mi się zdarzyło,
Aha.
Mhm.
ale bardzo często matki, no ja nie, no niestety nie, mogę zaproponować tylko to, co standardowo na pokładzie, ale najczęściej matki mają swoje, swoje mleko dla dziecka.
I co ma pani gdzieś tam w szafce?
I można je zabrać i można je wnieść, bo to jeszcze też...
Tak, bo mleko dla dziecka, tak, tak właśnie jak pani mówi, jest dozwolone, to trzeba też zgłosić i oczywiście czasami po prostu musi być ta próba, czyli mama musi troszeczkę tego mleka sobie na przykład nalać na rękę i wypróbować je przy osobie, która odpowiada za przepuszczenie pasażerów.
Mhm. Mhm. No, pani Justyna przeszkolona, absolutnie, rewelacja.
Dobrze, dobrze. Dobrze wiedzieć, tak.
Ja już tutaj
Lecę z psem, moim ukochanym pupilem. Czy, czy luk, w którym ten, ten piesek leci, jest ogrzewany? Takie pytania padają, panie
Jest, jak
kapitan
kapitanie?
najbardziej.
potwierdzam.
W każdym samolocie jest jeden luk ogrzewany, niektóre samo, w niektórych samolotach na przykład pilot też może kontrolować temperaturę, ale ogólnie jest około dwudziestu stopni i tak naprawdę tylko jeden luk jest do tego przystosowany do przewozu zwierząt i my jako załoga dostajemy informację, że coś, ktoś z nami leci.
O! To, to kto tam leci?
Okej, okej.
Tak, i dokładnie gdzie to jest schowane i tak dalej.
Jest jakiś monitoring?
No, nie, nie widzimy.
Widzimy, co się dzieje? Te psy są...
Niestety musimy, wszystko jest jednak w lotnictwie kwestia zaufania.
Nie widzimy. A.
Ktoś ładuje, ktoś podpisuje, że to zwierzę, tak jak bagaże są w danym miejscu, bo też chodzi o wyważenie samolotu. Oczywiście zwierzak nic nie waży, ale walizki już tak.
Aha.
Także wszystko wiadomo, że w danym typie samolotu e, wszystkie zwierzaki idą do tego bagażnika i nigdzie indziej.
Panie kapitanie, jakaś taka najbardziej abstrakcyjna, zupełnie nieziemska, nomen omen, historia?
Nie wiem, jakiś z telefonem, że jednak...
Nie wiem nawet, gdzie zacząć. Z telefonami, <laughs> z telefonami to było, to było na początku, e, pod koniec lat dziewięćdziesiątych, kiedy to wszystko było, to tam rzeczywiście było sporo historii z różnymi nawet sławnymi ludźmi, ale to to pomińmy.
Mhm.
E, teraz tak naprawdę głównie bezpieczeństwo, bezpieczeństwo już nie ma czegoś takiego, mhm. Ale czasem na przykład pyta Wchodzi szefowa i mówi, słuchaj, pasażerka spytała mnie się, dlaczego stoimy w miejscu.
Okej.
No, ale my lecimy. No, ale patrzy się za okno i ona widzi, że tak.
Nie!
I to jest,
Że się nie poruszamy.
Że tak jest, że jest tak.
że się nie poruszamy i że my kłamiemy, że te osiemset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no nie ma osiemset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
Tak.
No i co mam takiej szefowej powiedzieć? No i ona, tak, tak, no, no czasem tak,
Że nie jesteśmy helikopterem może.
No i co, i co, i co kapitan odpowiada?
że naprawdę lecimy. Ale to, że ona, szefowa musi powiedzieć, to tej pasażerce.
Tak, i my to przekazujemy i
Tak, i to jeszcze bez śmiania się za bardzo, <laughs> prawda? No bo tak.
No tak, no tak.
bardzo poważna mina. No ja miałam na przykład kiedyś panią, która nie miała do mnie zaufania, że ta kamizelka, która znajduje się pod fotelem, że ona faktycznie działa.
Działa.
I e, po moim demo ona do mnie podeszła, wstała z miejsca i zapytała, a po co mi ta kamizelka w ogóle, skoro jeżeli my będziemy lądować na wodzie, tak jak pani pokazuje, to ja nie zdążę przecież tego wyciągnąć i włożyć na siebie. I ja z takim przymrużeniem oka odpowiedziałam, może pani już teraz włożyć. I w tym momencie zauważyłam, gdzie pani, gdy pani sięga ręką i ona wystartowała po prostu w tej kamizelce.
Kamizelce?
<laughs> Więc e, potem konsultując się z kapitanem, on po prostu stwierdził, że skoro ma czuć się
<laughs> Trzeba ważyć słowa.
No
bezpiecznie, to
Tak.
pewnie.
bardzo dobrze
To niech to, to niech...
Słuchaj, latanie jest naprawdę stresujące dla wielu osób.
zrobiliśmy. Tak.
Aha.
Mhm.
Dla nas to jest codzienność, ale na, ja to rozumiem, że jednak bycie w powietrzu tak wysoko, w jakimś zamkniętym pomieszczeniu może nie by dla wszystkich być fajne.
Mhm.
Jeżeli, jeżeli ktoś siedzi przy oknie, jeszcze ma te piękne widoki, to pół biedy, ale przeważnie ludzie nie mają tych widoków.
Niecodzienne też.
Mhm, mhm.
My w kokpicie mamy super. Wschód,
Najlepsze.
No, każdemu według zasług.
zachód, prawda, nad chmurami, słońce i...
Ale tyle lat nauki też, więc
i...
To ostatnie...
E, tak.
to jest coś za coś.
No zdecydowanie. To jeszcze słuchajcie, na koniec tylko pytanie bardzo parentingowe, rodzicielskie.
Takie... Mm,
Mhm.
Dziecko daje znać o sobie wszem i wobec.
Mhm.
Trudno je uspokoić. No i co wtedy? To kapitan wkracza do akcji, czy, czy pier,
No nie, kapitana
Nie zdarzyło się
pierwsza linia frontu? Nie
raczej...
jeszcze.
zdarzyło się jeszcze, panie kapitanie?
Kap...
Po locie czasem, jak e, dzieci też się boją.
Mhm.
Czasem rodzice spytają się, czy mogą pokazać kokpit przed lotem, czy po locie, żeby dziecko zobaczyło. E, oczywiście, jak się załoga zgodzi, jest taka możliwość.
Aha.
E, I na dzieciach to robi duże wrażenie. Największe to, to wszystkie światełka. No to się włącza.
No to nie tylko na dziecko robi wrażenie.
Tak.
Nie?
No i to jest rewelacja.
<laughs>
<laughs>
E, I rzeczywiście to widać, że część dzieci e, to się naprawdę e, podoba.
Mhm.
Ba, mamy nawet kolegów, którzy stali i koleżanki pilotami, którzy weszli do kokpitu jako właśnie taki malec, zobaczy, dzieci, zobaczyli i mówią, wow, to chcę robić.
I działa. Dzieci. To już bardzo często proponujemy, ale musimy oczywiście zapytać o zgodę, czy kapitan się zgadza, żeby, żeby zwiedzić kokpit po lądowaniu.
O, proszę.
No a w trakcie lotu, no to staramy się oczywiście te dzieci izolować w miarę możliwości, bo nie wszyscy są zadowoleni z zachowań dzieci, ale mamy też dla nich kolorowanki, mamy inne zajęcia, jesteśmy już tak naprawdę przeszkolone, chyba każda stewardesa już wie, jak opiekować się dzieckiem, czasami pomóc
Mhm.
E, tak.
mamie i no tutaj...
Aczkolwiek jak jest dwadzieścia Dzieci na pokładzie, raczej takich małych, powiedzmy infantów, to już dzieci, dziewczyny mają pełne ręce roboty.
Mhm. Oj tak.
Tak, to
Można się
Oj tak.
tutaj...
przesiąść i na przykład powiedzieć, przepraszam, ja
Ewentualnie?
Mo, jeżeli,
pójdę tam, jeśli
Jeżeli jest miejsce,
oczywiście, oczywiście jest taka możliwość, jeżeli pani zadzwoni po stewardesę, my czasami same to proponujemy, jeżeli widzimy, że jest w tym otoczeniu głośno
jest miejsce. Mhm.
Mhm.
i staramy się po prostu pozamieniać miejsca, tak żeby każdy po starcie
po starcie.
Ale po starcie.
No tak.
oczywiście, ponieważ na start i lądowanie bez zgody to jest też ważne, uczulam wszystkich państwa, bez zgody personelu pokładowego nie możemy zmieniać miejsc, bo może nam się zmierzyć, zmienić wyważenie samolotu.
Nie ma samowolki.
To jest też niezwykłe.
Tak.
Kapitan musi mieć taką informację, więc bardzo prosimy zawsze się z nami konsultować.
Bardzo dziękujemy. Oczywiście Justyna Kłęk, Piotr Lipiński.
Jakże ważne.
Proszę zapamiętać chociażby nazwisko pana kapitana, bo jak rozumiem, pani Justyna jeszcze ma chwilową przerwę, ale to tam odsyłamy.
Tak, ale prowadzę bloga lotniczego Bujająca w obłokach, zapraszam.
To tam odsyłamy.
Panie Piotrze, gdzie, jak będziemy lecieć?
Natomiast
Tylko gdzie? I to możemy zobaczyć?
pańskie kierunki?
Najbliższy Madera, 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 Kanary.
O, fajnie.
To też słynna Madera, a propos różnych kwestii politycznych, o których telefonicznie pan mówił.
Tak. Tak.
Natomiast, a może gdzieś za ocean ewentualnie?
E, do Brazylii zaczynamy lat niedługo.
Chętnie, wchodzę w to.
Zapraszamy,
Fajnie.
Rio!
zapraszamy.
A, obrigado.
Czy ja się też załapię?
Proszę, ty z
To my
To może ja
Brazylii?
zaczynamy rozmówki w takim razie portugalskie.
też przy okazji z państwem.
Dziękujemy bardzo.
A już teraz oddajemy głos
Dziękujemy.
Dziękujemy ślicznie.
Celinie.